Osoby, które w najbliższych tygodniach zamierzały odwiedzić Muzeum Regionalne w Ostrzeszowie, muszą te plany odłożyć na nieco dalszą przyszłość. Ze względu na rozpoczęte niedawno prace porządkowe w pomieszczeniach magazynowych i ekspozycyjnych, placówka ogłosiła przerwę techniczną w swojej działalności. Jak się okazuje, głównym powodem jest w tym przypadku decyzja o przekazaniu ostrzeszowskim muzealnikom mebli z gabinetu burmistrza.
Pan burmistrz wymienia sobie wystrój gabinetu. Dostaliśmy piękne meble, które do urzędu trafiły chyba w latach dziewięćdziesiątych, tak o ile dobrze pamiętam. Meble, które pomogą nam w sytuacji, w trudnej sytuacji magazynowania muzealiów. Meble, które mają dużo półek, dużo, trochę szuflad. I żeby dobrze wykorzystać te meble z burmistrzowego gabinetu, musieliśmy zrobić tutaj no, roszadę wielką, ponieważ z pomieszczenia biurowo-magazynowego dotychczasowe szafy muszą wywędrować na drugie piętro, a żeby były tam dobrze zagospodarowane, najpierw musimy odświeżyć ściany w magazynie na poddaszu, ustabilizować podłogę, w związku z czym y, rzeczy z magazynów, z pomieszczeń biurowo-magazynowych trafiły chwilowo na sale muzealne i sami nie możemy wyjść z podziwu, jak w małych pomieszczeniach, w których mieściły się do tej pory, mogło pomieścić się tyle muzealnych skarbów. Mamy nadzieję, że na jakiś czas poprawi to sytuację magazynowania muzealiów, bo nie tylko eksponujemy, ale przede wszystkim przyjmujemy różne skarby z domowych strychów, szuflad, które wzbogacają nasze zbiory, ale no muszą być, muszą mieć odpowiednie warunki przechowywania i z tego względu na razie ta przerwa techniczna.
Mirosława Rzepecka liczy na to, że trwające prace będą jedynie pierwszym krokiem w procesie modernizowania bazy lokalowej Muzeum Regionalnego. Potrzeby remontowe już teraz bowiem są bardzo duże i stale rosną.
Mamy nadzieję, że te rzeczy, które naprawimy we wnętrzu, będą taką mobilizacją dla włodarzy naszego miasta i doczeka się cały budynek ratusza jakiegoś takiego delikatnego, w cudzysłowie, dopieszczenia, bo przydałoby się pomalować wszystkie futryny okienne, wymienić niektóre okapniki i w pomieszczeniach muzeum i Urzędu Stanu Cywilnego. No i cały czas woła o pomoc wejście do ratusza, ponieważ mur przed schodkami odchyla się coraz bardziej. Przed kilku lat w przeglądzie konserwatorskim wskazane były no, prace konserwatorskie na poddaszu ratusza, na, dotyczące więźby dachowej, wieży zegarowej, także No, czekamy, mamy nadzieję, że no jest jakaś iskierka, że znajdą się środki budżetowe lub pozabudżetowe, bo no, ratusz jest taką reprezentacyjną budowlą naszego miasta, jest wpisany do rejestru zabytków i chyba warto o niego zadbać.
Prowadzony aktualnie remont finansowany jest ze środków wypracowanych przez Ostrzeszowskie Centrum Kultury, w skład którego wchodzi Muzeum Regionalne. Porządkowanie zasobów magazynowych stało się okazją do przygotowania eksponatów, które znajdą się na wystawie pod tytułem Ostrzeszowianie na starej fotografii.
Właśnie wykorzystujemy zasoby magazynowe, bo wystawa powstanie w, przede wszystkim w oparciu o nasze zbiory. Troszeczkę będziemy się posiłkować ciekawymi fotografiami, fotografiami z portalu Dzieje Ostrzeszowa i nieco dostarczyli nam Ostrzeszowianie. I myślę, że jest to może nie ostatni gwizdek, ale właśnie wśród tych zdjęć przekazywanych przez mieszkańców naszego miasta wiele jest takich, na których no, są piękne postacie, ostrzeszowianie, o których już nic nie wiemy i, i nie ma ludzi, którzy potrafią rozpoznać te fotografie. Także przeszperajmy, opisujmy, bo tu celem wystawy jest pokazanie takich rzeczy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, żeby to była taka no, nieaktualna fotografia, trochę starsza, ale to właśnie moje pokolenie w wieku głęboko młodzieńczym, w wózkach przecudnej urody z mamami na spacerze. Głównie chodzi nam o fotografię rodzinną, portretową, taką pokazującą mieszkańców naszego miasta w różnych codziennych sytuacjach. Bywają i takie pozowane u fotografa, ale tych jest zdecydowanie mniej.
Pracownicy muzeum zapowiadają, że dołożą starań, aby placówka mogła otworzyć swoje podwoje do rozpoczęcia ferii zimowych. W planach są bowiem liczne atrakcje dla dzieci spędzających ten czas w naszym mieście.
Będziemy mieć zimowe warsztaty czerpania papieru. Papier czerpiemy od kilku lat, cieszy się powodzeniem cały czas, dlatego że pomimo, że robimy kartki podobne, one zawsze różnią się ozdobami, różnią się młodymi artystami, którzy wykazują się niesamowitą kreatywnością. Będziemy mieć bajkowanie z Katią Dębską, ostrzeszowską autorką bajek dla dzieci i nie tylko dla dzieci. Będziemy mieć wyrolkowane zajęcia kreatywne, nazwa tajemnicza, ale zapraszamy. Tutaj podstawowym materiałem, z którego będą, będziemy korzystać, będą rolki od papieru toaletowego i ręczników papierowych.
W programie znajdą się także zajęcia z szydełkowania prowadzone przez Mirosławę Rzepecką. Adresatami przygotowanej oferty będą dzieci w wieku od dziesiątego roku życia. Już dziś zachęcamy do obserwowania mediów społecznościowych Muzeum Regionalnego, gdzie znajdą się szczegółowe informacje na ten temat.